Narty naszą zawodniczkę, ale Norweżka na prowadzeniu. Brązowy medal zdobyła 2 lata temu. Kowalczyk była wtedy dziewiąta. Zjazd ostrożnie, ostrożnie, serce bije podwójnie, bo przecież zjazdów nie lubi nasza biegaczka. Doping publiczności na trasie. Już właściwie tylko zjazd na stadion, już w dół do mety. 2 metry przed Polką Kristin Steira, jeszcze niewielkie wzniesienie i teraz albo nigdy. Teraz jeszcze zaatakować, teraz poprawić, być może decydująco, ale przecież każda z nich tak myśli. Wytrzymuje Polka tempo Norweżki i teraz Polka obejmuje prowadzenie. Metr półtora przed Norweżką. Norweżka jakby nieco osłabła. Pod takim mostkiem przejściem musi zaryzykować. Musi zaryzykować Justyna Kowalczyk. 3,5 metra przewagi nad Norweżką. Już są na stadionie. Już widać Justyna Kowalczyk na prowadzeniu. Warkocz z tyłu obija jej się o plecy. Warkocz w tej chwili wyznacza rytm. Ona teraz jak szalona, ona teraz zniesiona. Ona jest mistrzynią świata. Jest złoto! Jest najlepsza mistrzyni świata! Justyna Kowalczyk! Kasina Wielka, gmina Mszana Dolna, ale Polska! Czarny kombinezon, ale biało-czerwona mistrzyni świata w biegach narciarskich Justysia Kowalczyk!
Ja po prostu.